Naprawdę przepraszam za te szczypce, ale nie trzeba było uciekać.
Nieważne, to koniec. Leo i Bri na pewno już zdążyli wezwać policję.
Nie, tylko nie policja. Ja, ja, ja wszystko wyjaśnię.
A co tu wyjaśniać? Sprzątnęłaś Flo, a teraz czekasz na mnie.
Co? Nie! Być może przejechałam nią parę razy po zardzewiałej chłodnicy tira, ale to tylko takie dziewczyńskie figle. Flo jest moją wspólniczką.
Słucham?
Chcemy otworzyć własnego food trucka. Jak tu przyszedłeś, myślałam, że złapię inwestora, dlatego kazałam wam jeść te burgery.
A.
Ale kiedy wyplułeś obrączkę Flo, o mało nie zemdlałam. Pewnie tam wpadła, jak robiłyśmy kotlety. Bałam się, że cię to odstraszy już na dobre.
Zamknęłaś mnie tu, żeby to wyjaśnić.
Tak, a gdyby się jednak nie udało, musiałabym cię zabić. Żartuję, żartuję. Gdybym tego chciała, wąchałbyś trawę od spodu już dawno temu.
Wiesz, to był najlepszy burger, jakiego jadłem od lat. No dobra. Być może to sfinansuję, ale mam dwa warunki. Pierwszy, firma i logo należą do mnie. A drugi, powiesz mi w tajemnicy, dlaczego Davenburgery są takie pyszne.
Sorry, słonko, ale zostawiamy burgery Perry.
Mm.
Ale przemyślę jeszcze sprawę Davensteków.
O.
Teraz mogę ci zdradzić mój tajny patent na mięso. Podaj mi tłuczek.
Wezwałam policję!
A ja mam broń.
Leo, jesteś bioniczny.
A, ciągle zapominam! Hej, a gdzie jest Davenport?
Myślałam, że jest z tobą.
A teraz, Donek, pożegnasz się ze wszystkim, co wiesz w tym temacie. Nie! I najważniejsza sprawa to zmiękczyć mięso, używając brutalnej siły.
Co się tutaj dzieje?
O, no, dobrze, że jesteście. Perry pokazuje mi, jak się tłucze mięcho. Wstrząsające, aż oczu nie da się oderwać.
Zaraz, czyli przez cały czas chodziło tu o hamburgery?
Tak. Perry i Flo będą miały traka z burgerami.
A.
A. A.
A.
Najpierw chciałyśmy otworzyć restaurację, ale wiedziałyśmy, że sanepid prędzej czy później nas dorwie, więc lepiej mieć coś na kółkach. Flo właśnie wybiera nam auto.
Mają po prostu idealny przepis.
Ha, sporo było tu kłótni, ale wniosek jest jeden. Mój sekretny składnik to wściekłość.